Kilka dni temu cena Gothicu została podwyższona na Steamie. Nieważne, którą część chciałoby się kupić, to trzeba już zapłacić dwukrotnie więcej niż przed podwyżką. Poprzednia cena wynosiła 40 zł, a nowa to już 92. Cena trylogii to już 185 zł zamiast 60 zł wcześniej. Pytanie, po co? Oto prawdopodobne powody dziwnej decyzji THQ Nordic. Z tej strony Andrzej Dyma i pogadajmy o tym, co się wydarzyło. Fani są jednomyślni, jak przy Silence Silence 2020. Nikomu się to nie spodobało, delikatnie mówiąc. Mi chyba najbardziej bezczelność community managera na Discordzie Gothica, Timura, 8 stycznia obiecywał, że 2025 będzie obfitował w niespodzianki i świetnym contentem. No i miał rację, podwyżki cen na Steamie, no nie kłamał. Sprawę skomentował w następujący sposób. Mieliście 20 lat na zakup Gothica za 11 zł na promocji. Okej, spoko, to w takim razie mamy też 20 lat na zakup remake'a, jak stanieje to tych 10 zł. No po prostu takiej bezczelności to ja dawno nie widziałem. Straszny strzał w marketingową stopę. Jakby okej, coś w tym jest, no ale skoro ludzie mieli tyle czasu na zakup Gothica za dyszkę, to po co w ogóle podwyższać ceny? Jaki jest sens stracić wizerunek? I tu przechodzimy do pierwszego mojego ale. Kto to kupi? Można pomyśleć, że po premierze Gothic Remake będą chcieli zarobić na nowych fanach. Ale naprawdę, nowi fani będą chcieli kupić ponad 20-letnią grę po zagraniu w remake'a? Nowi fani to grają w nowe gry, odbiją się od takiego drewna i starej grafiki. Może z 1% nowych fanów zagra w oryginalne Gothiki. Ile to zasili budżetu dla tak dużej firmy? 0,5% dodatkowego zysku? Starzy fani nie kupią, bo od dawna mają wykupione na Steamie Goku lub płytki z kiosku. Tylko się zdenerwują i będą bechszczać remake i pazerność wydawcy. Na pewno THQ Nordic Working zwiększycie sobie sprzedaż remake'u przez wkurzenie fanów. Co więcej, hejterzy będą mieli kolejny powód do hejtowania remake'a. Już zaczynają mówić: a nie mówiłem, zobaczycie, jaki to będzie wysryw. Przez taką pazerność mniej ludzi kupi remake na premierę, czyli za najwyższą premierową cenę. To tu robi sobie na złość. No to jaki jeszcze może być inny powód? Aż zapytałem ChatGPT 4 i oto jego odpowiedzi. Podnosząc ceny, THQ Nordic może próbować podkreślić, że gry z serii Gothic są wartościowe i wciąż mają znaczenie kulturowe w świecie gier. Niskie ceny starszych gier mogą być odbierane jako sygnał, że są one przestarzałe lub mniej znaczące, co mogłoby wpłynąć negatywnie na odbiór Gothic Remake. No nie wiem. W ostatnich latach Steam zaktualizował swoje zalecane ceny w różnych regionach, uwzględniając inflację i różnice w siłach nabywczych. THQ Nordic może po prostu dostosowywać się do tych zmian, aby zminimalizować straty w mniej dochodowych regionach. Wyższe ceny mogą również wpłynąć na lepsze wyniki finansowe w regionach o silniejszej walucie.
No Polska silniejszej waluty to nie ma. Fahrenheit Samurai przytoczył też to samo co ChatGPT. Po premierze wrzucą obniżki 30% i cyk, klient zadowolony, bo coś może na promce złapać, a wydają więcej kasy. Poza tym w Unii Europejskiej masz przepis o podawaniu najniższej ceny z ostatnich 30 dni. Im wcześniej podwyższą te ceny, tym większa szansa, że ludzie o tej podwyżce zapomną do czasu premiery. To faktycznie jakiś sens ma, ale nie wierzę, że dużo osób skusi się na wyższe ceny. No po prostu nie wierzę. No dobra, no to ja jeszcze czekam na podwyżkę kolekcjonerki, tak o 300 przynajmniej. A co, jak się bawić, to się bawić. Najniższa krajowa w Polsce wzrosła, to zaszalejmy wszyscy. Smutno się na to patrzy, miejmy nadzieję, że kiepski marketing to będzie jedno, a finalny produkt drugie. A co do słabego marketingu, to jeszcze prychłem, jak zobaczyłem, że na Instagramie Alchemia Interactive admin wrzucił 18 dobrze znanych nam skinów w 3 godziny. Dlaczego to jest słabe? No bo taka częstotliwość postowania może Instagram potraktować jako spam, no i zmniejszyć zasięgi. Poza tym, jaki jest sens zwlekać z postowaniem grafik ponad rok czasu, żeby później wszystkie wrzucić hurtowo? Social media to powinno się regularnie prowadzić, a nie wrzucić raz na jakiś czas. No ale cóż, co ja tam wiem, ja jestem tylko kotikowcem w skarpecie na głowie, co nie? Ogólnie miałem nie nagrywać tego filmu, bo polskie community jest zdecydowanie jednomyślne w negatywnym odbiorze podwyżki cen. Stwierdziłem, że zrobię post na karcie społeczności i wyleję swoje żale. Ale widz napisał mi, żebym o tym nagrał, no to okej, dobra, miło mi, proszę, oto nagrywam. Pozdrawiam cię Nefarem. Co prawda miałem odpocząć i zająć się innymi sprawami, bo nie samym YouTube'em czy Gothiciem człowiek żyje. Ale dzieje się, jest co komentować. Ogólnie jak na to patrzę, to mimo wszystko warto docenić, że coś się dzieje z Gothiciem. Jest to naprawdę bardzo stara gra bez większego sukcesu na świecie, a mimo to dzieją się nowości. No, jest to ponownie złoty czas Gothica i paradoksalnie cieszmy się z tego, bo nie wiadomo, czy za kilka lat marka nie zostanie już zakopana na zawsze. Pozdrawiam swojego wspierającego Plizzy 130. Bardzo doceniam, że pomimo braku tworzenia kontentu dla wspierających przeze mnie, głównie przez brak czasu i małe zainteresowanie, to dalej jesteś zapisany w tym programie. Nie mówcie mu, bo może zapomniał odpiąć konto. <laughs> Tak czy siak napiszcie mi, co sądzicie o tej całej śmierdzącej sprawie podwyżki cen. Po drugie, co zainteresowałoby was, co by skłoniło, żeby wykupić u mnie opcję wspierającego. Chodzi o jaki content w zamian chętnie byście zobaczyli.